Przyznajcie się, kto z was przynajmniej jeden raz marudził w długiej kolejce? Gdy nogi przestają słuchać, a przed tobą ktoś z koszykiem pełniejszym niż obietnice polityka przed wyborami? Tak, to właśnie wtedy doświadczamy cnoty cierpliwości, o której mówi nam apostoł Paweł w czwartym rozdziale pierwszego listu do Tesaloniczan. Wyczekiwanie w miejskim korku lub w sklepowej kolejce to nasza codzienna liturgia, niekończące się Kyrie eleison pośród spalin albo stojaków z produktami w kolorowych opakowaniach. Jak głosi Ewangelia Mateusza, oczekując na powrót Chrystusa, mamy być gotowi, jak panny mądre, z lampami pełnymi oliwy, a nie jak te, które pomyślały, że ze wszystkim zdążą w ostatniej chwili. Bo życie czasami przypomina nieustanną pogoń za promocjami, która bywa, że przynosi kolorowe, ale puste pudełko. Apostoł Paweł nie tylko uczy nas cierpliwego oczekiwania, ale przede wszystkim pokazuje, jak w tym zawieszeniu znaleźć sens i nadzieję. Bo co to za pocieszenie czekać, gdy nie wiemy, czy upragniony cel jest tego wart? Dlatego przypomina nam, że choć ciała naszych bliskich przesypały się już na tamten świat, to jednak z ich duchem spotkamy się w powietrzu, jak nad lotniskiem, gdzie skrzydła samolotu niesie nasza wiara w zbawcze dzieło Chrystusa. Pamiętajmy, że każde nasze oczekiwanie, każda kolejka do kasy czy w urzędzie jest przedsionkiem do wieczności. Bywa też tak, jak w ludowym powiedzeniu: człowiek planuje, ale Bóg się śmieje. I może właśnie w tej kolejce, w tym nieustannym wystawaniu jest miejsce na spotkanie z Bogiem, który jak życzliwy właściciel sklepu ma dla nas niezłą ofertę, a na dodatek nie trzeba już za nią płacić. Kiedy następnym razem staniecie w nazbyt długim ogonku, pomyślcie sobie, a może to próba? Może to chwila, by przemyśleć, co w życiu jest najważniejsze. I pamiętajcie, że w tym oczekiwaniu nie jesteście sami. Obok was stoi wspólnota wierzących, wszyscy czekający na swoją turę, by zobaczyć Boga.
Może więc warto podać staruszce ramię, pocieszyć zniecierpliwione dziecko, podzielić się uśmiechem z kasjerką? Tak po prostu małymi gestami poluzować ciężar bytu. A na koniec, kiedy już opuścicie sklep, niech wasze serca nie będą obciążone jak torby z zakupami, ale lekkie w nadziei, że każde oczekiwanie ma swoje wypełnienie i że to, co najlepsze, zawsze przychodzi po czasie. Tak więc siostry i bracia, cierpliwie oczekujmy w gotowości z zapalonymi lampkami oraz z wiarą, nadzieją i miłością. Niech miłość będzie największa z nich, bo to miłość osładza nasze oczekiwanie i czyni je radośnie znośnym. Niech nam wszystkim Bóg błogosławi.